Mam na imię Nancy. Jestem 32-letnią mamą zajmującą się domem. Mój mąż, Michael, ma 34 lata i jest zwykłym pracownikiem biurowym. Jesteśmy małżeństwem od 8 lat i mamy wspaniałą córkę, Lily. Nasza sześcioletnia córka jest tak urocza, że oboje z mężem jesteśmy nią absolutnie zauroczeni. Mam starszą siostrę, Harper, która jest ode mnie o 3 lata starsza. Harper, która właśnie skończyła 35 lat, została samotną matką po rozwodzie z powodu tak zwanych różnic nie do pogodzenia. Jej syn, Alex, jest jeszcze młody, ma zaledwie 4 lata. Pewnego dnia zaplanowałyśmy z siostrą zabrać nasze dzieci do zoo. Niestety, przeziębiłam się i musiałam zostać w łóżku. Kiedy niechętnie chciałam zrezygnować, mój mąż zaproponował, że weźmie dzień wolny w pracy i pojedzie zamiast mnie, nie chcąc, aby dzieci były rozczarowane. Nawet jeśli dzieci były z nimi, to tylko mój mąż i moja siostra byli razem. Ale kto by podejrzewał jakiekolwiek problemy między szwagrem a szwagierką? Innego dnia, gdy wracałam z zakupów, przechodziłam przez dzielnicę handlową i przypadkiem zobaczyłam mojego męża i siostrę razem w kawiarni. Zastanawiałam się, dlaczego są razem. Ale ponieważ zbliżał się czas powrotu moich córek po szkole, poszłam do domu pomimo mojej ciekawości. Tej nocy, gdy zapytałam męża po powrocie, nonszalancko wyjaśnił, że zaczęło padać, gdy rozmawialiśmy. Więc po prostu schowaliśmy się do kawiarni, by to przeczekać, nie okazując żadnych oznak zdenerwowania. Wtedy mu uwierzyłam. Ale od tego dnia mój mąż zaczął częściej wracać późno do domu. Co więcej, zaczął prosić o więcej kieszonkowego. A potem zaczął częściej wychodzić w weekendy. Za każdym razem, gdy przychodziła moja siostra, wydawali się sobie bliżsi niż wcześniej. Podejrzane, prawda? Ale nadal im ufałam. Mój mąż nadal zajmował się naszą córką, a nasze relacje wydawały się tak dobre, jak zawsze. Ale może tylko ja myślałam, że wszystko jest w porządku. Tak, miałam zostać boleśnie oświecona przez nadchodzący incydent. Stało się to, gdy jak zwykle przyszła moja siostra. Zostałem zaproszony na wycieczkę przez przyjaciela. Nie chcę pytać, ale czy mogłabyś zaopiekować się Aleksem przez jakiś tydzień? Przez cały tydzień. Wycieczka jest na Hawaje, a z Aleksem to trudne. Ale proszę, byłam ostatnio tak zajęta, że naprawdę potrzebuję przerwy. Przywiozę ci coś miłego, obiecuję. Moja siostra błagała mnie na kolanach. Przypuszczam, że miała ciężki okres od czasu rozwodu. Moi rodzice i ja staraliśmy się jej pomóc, ale samotne wychowywanie dziecka musi być niewiarygodnie trudne. Zgodziłem się więc, myśląc, że zasługuję na przerwę. Gdy zbliżał się dzień wyjazdu mojej siostry na Hawaje, mój mąż ogłosił, że moja podróż służbowa zatrzyma mnie na jakiś czas.
Będzie podróżował do kilku miejsc, więc zajmie mu to kilka dni. Wydawało mi się to trudne, ale byłam zszokowana, gdy usłyszałam datę wyjazdu. Była to ta sama data, co wyjazd mojej siostry na Hawaje. Czy to naprawdę mógł być zbieg okoliczności, czy to tylko zbieg okoliczności, że podróż mojej siostry i podróż służbowa mojego męża odbywają się tego samego dnia? Czy to tylko zbieg okoliczności, że mój mąż spędza więcej czasu patrząc na swój telefon, i czy to tylko moja wyobraźnia, że zachowuje się podstępnie, próbując to przede mną ukryć? A kiedy przychodzi moja siostra, czy to moja wyobraźnia, że od niechcenia dotykają się rękami lub stoją trochę za blisko? Nie mogłam pozbyć się wrażenia, że coś jest nie tak. Potem nadszedł dzień, w którym moja siostra miała wyjechać na wycieczkę. Moja siostra, Harper, przyszła wcześnie rano z Alexem. Gdy tylko chwyciłam dłoń Alexa, zauważyłam, że coś jest nie tak. Jego dłoń była nienaturalnie gorąca. Nawet bez termometru. Było jasne, że ma wysoką gorączkę. Harper, czy Alex nie ma gorączki? Tak, wczoraj zaczął gorączkować i gorączka jeszcze nie spadła. Musimy natychmiast zabrać go do szpitala. Jej syn powinien być ważniejszy niż wycieczka. Ale wtedy Harper powiedziała coś niewiarygodnego. Więc proszę, zaopiekuj się nim. Co? To znaczy, proszę, zaopiekuj się Alexem dla mnie. Nie można tak po prostu zostawić chorego dziecka i pojechać na wycieczkę. Nie mam wyboru, to było zaplanowane od dawna, a płacenie za anulowanie byłoby głupotą. Nie o to chodzi, czy Alex nie jest dla ciebie ważny? Oczywiście, że jest, ale nie martwię się, odkąd tu jesteś. Opiekuj się nim, dobrze. Zaczekaj, Harper. Moje błagania poszły na marne, bo Harper wyszła. Niewiarygodne. Jak mogła zostawić tak małe dziecko cierpiące na wysoką gorączkę? Alex wydawał się bardzo przygnębiony, być może z powodu gorączki lub wczesnej podróży. Pospiesznie położyłam go i przyłożyłam zimny, mokry ręcznik do jego czoła. Podczas przygotowywania okładu z lodu w zamrażarce obudził się mój mąż, Michael. Hej, wygląda na to, że Alex ma gorączkę. Naprawdę? Harper jest okropna, zostawiając Alexa w takim stanie, żeby pojechać na wycieczkę. Nic na to nie poradzę, planowała to od dawna. Za późno, żeby to odwołać. Nie o to chodzi. Alex cierpi. Jeśli tak bardzo ci na nim zależy, powinieneś się nim zaopiekować. Nie możesz zrobić czegoś ze swoją podróżą służbową.
Jeśli Alex ma coś zakaźnego, Lily może to złapać. Zajmę się Alexem. Więc musisz zaopiekować się Lily. Myślałam, że mój mąż, który uwielbia naszą córkę, zgodzi się, nawet jeśli niechętnie. Praca jest ważna, ale nasza córka z pewnością bardziej. Ale moje oczekiwania zostały rozwiane. Co? Nie ma mowy, to niemożliwe. Jeśli się martwisz, zostaw go z naszymi rodzicami. To nie wchodzi w grę. Moi rodzice są zajęci pracą, a twoi rodzice są zbyt daleko, aby zostawić go z nim w krótkim czasie. Więc nic nie możemy zrobić. Dajmy Aleksowi odpocząć. Nic mu nie będzie. Nie bądź taki nonszalancki. Czego ode mnie oczekujesz? Nic na to nie poradzę. Już czas, muszę iść. Do zobaczenia później. Z tymi słowami Michael wyszedł w pośpiechu. Pozostawiony sam sobie, szybko zadzwoniłem do rodziców. To było nagłe, więc nie mogli wziąć wolnego. Ale moja mama wyjdzie wcześniej z pracy, żeby odebrać Lily. Jak tylko będzie mogła. Moja mama powiedziała, co przyniosło mi ulgę. Dopóki mama nie przyjedzie, Lily będzie musiała zostać w swoim pokoju. Biedactwo. Tymczasem stan Aleksa zdawał się pogarszać. Oprócz gorączki zaczął kaszleć. Po południu moja mama, która wyszła wcześniej z pracy, przyjechała odebrać Lily, więc zabrałam Aleksa do pediatry. Po drodze Alex wydawał się zmagać z samym ruchem samochodu. Okazało się, że to tylko przeziębienie i zalecono nam, abyśmy podali mu przepisany lek przeciwgorączkowy i obserwowali jego stan. Ale jeśli jego gorączka wzrośnie jeszcze bardziej lub jeśli zacznie majaczyć i będzie w niebezpieczeństwie, kazano mi bez wahania wezwać karetkę i odesłano do domu. Przepraszam, mamo, że tak nagle poprosiłam cię o opiekę nad Lily. Nie przejmuj się tym, kochanie. Bardziej martwię się o Aleksa. Dla moich rodziców Lily jest tak samo cennym wnukiem jak Alex. Moja mama też wydawała się zmartwiona przez telefon. Po rozłączeniu się nie mogłam się powstrzymać i z ciekawości zadzwoniłam do biura mojego męża. Chciałam zapytać, dokąd podróżuje, tak na wszelki wypadek. Otrzymałam odpowiedź, że powinien być na płatnym urlopie. Spojrzałam w niebo. Złe przeczucie stało się zbyt realne. Otworzyłam laptop męża. Nigdy wcześniej nie zaglądałam do jego osobistego, ale od razu dowiedziałam się, dokąd zmierzał, sprawdzając jego historię przeglądania. Jego celem były Hawaje. Bilety lotnicze i hotel zostały zorganizowane przez niego. Rozpoznałam nazwę tego hotelu.
Był to ten sam, o którym opowiadała mi siostra. Moja siostra i mąż na Hawajach w tym samym czasie i w tym samym hotelu. Taki zbieg okoliczności zdarza się raz na milion. Sam fakt, że mój mąż, który powiedział, że jest w podróży służbowej, jest na Hawajach na urlopie, jest anomalią. Co ciekawe, sprawdziłam swój telefon. Chciałam sprawdzić media społecznościowe mojej siostry. Nie było żadnych nowych postów. Ale sprawdziłem jej ostatnie. Chociaż nie było to wyraźnie widoczne, było oczywiste, że często była z kimś. Przebłyski ubrań, które pojawiały się od czasu do czasu, były aż nazbyt znajome. Moje podejrzenia przerodziły się w przekonanie, gdy zobaczyłem zdjęcie zawierające męski zegarek. Był to zegarek, który podarowałam mojemu mężowi. Nie był drogi, ale pochodził od niewielkiej marki o unikalnym wzornictwie. Inna osoba nosząca te same ubrania i ten sam zegarek co mój mąż na zdjęciach mojej siostry. Prawdopodobieństwo tego było prawie zerowe. Potem znalazłam rozstrzygające zdjęcie. Na zdjęciu podczas zakupów w witrynie moja siostra odbijała się w szybie. Na krawędzi tego zdjęcia w szybie odbijała się inna osoba. Był to bez wątpienia mój mąż. Moja siostra, nieświadoma faktu, że mój mąż odbijał się w szybie, opublikowała zdjęcie. Drżącymi rękami zapisałam wszystkie zdjęcia. To nie pomyłka. Moja siostra i mój mąż mają romans. Teraz są razem. Wszystko, co zbudowałam z moim mężem, czułam, jakby rozpadało się w jednej chwili. Wielokrotnie próbowałam się do nich dodzwonić, ale wkrótce trafiałam na pocztę głosową. Wygląda na to, że wyłączyli telefony. Gorączka Aleksa wciąż nie spadła. Patrząc na jego bolesny wyraz twarzy, złość zaczęła się we mnie gotować. Alex tak cierpi. A ja jestem w tak trudnej sytuacji. Tymczasem moja siostra i mąż prawdopodobnie cieszą się podróżą na Hawaje, śmiejąc się razem. Czy może być gorsza historia? Trzęsę się ze złości. Myślę o tym, co im zrobić, ale to na później. Najpierw muszę poczekać, aż Alex dojdzie do siebie. Chociaż tak myślałam, gorączka Alexa nie wykazywała żadnych oznak spadku. Wręcz przeciwnie, zdawała się rosnąć jeszcze bardziej. Byłam w szoku, gdy zmierzyłam mu temperaturę. 107,6 stopni Fahrenheita. Dzieci mają tendencję do wysokich gorączek. Lily miała już gorączkę 104 stopni Fahrenheita, ale nigdy tak wysoką. Dlaczego lek przeciwgorączkowy nie działa? Alex był wiotki i wydawał się zbyt słaby, aby poruszać się bez dyskomfortu. Co powinnam zrobić? Desperacko próbowałam stłumić panikę.
Która narastała we mnie z powodu poważnej sytuacji. Muszę zadzwonić po karetkę. Tak właśnie pomyślałam, chwytając za telefon. Mamo. Alex mruknął słabym głosem. Wykrzywił twarz w bólu i zawołał matkę. Nie wybaczę imienia, nigdy im nie wybaczę. Gdy poczułam, że mój wzrok czerwienieje ze złości, stan Alexa nagle się pogorszył. Od tego czasu minął tydzień. Wbrew mojemu smutkowi, dziś był słoneczny dzień. Wpatrywałam się pustym wzrokiem w rozległe, błękitne niebo. Łzy zaczęły się wylewać. Nie wiem, ile już wypłakałam. Jednak moje łzy nigdy nie zdawały się wysychać. Ręka Lily, ściskająca moją, drżała. Moja córka też płakała. Kiedy ją podnosiłem, widziałem, jak moi rodzice zalewają się łzami nad jej drżącymi, małymi ramionami. Inni uczestnicy, wszyscy, wszyscy płakali. Nagle mój telefon zawibrował. Posadziłam Lily i spojrzałam na wyświetlacz, widząc imię mojej siostry. Halo. Och, Nancy. Dawno się nie widzieliśmy. Właśnie wróciłam z Hawajów. Właśnie dotarłam na lotnisko i mam zamiar odebrać Alexa. Dzięki za opiekę. To było jak połączenie z innego świata. Mruknęłam prawie do siebie. Poszedł do nieba. Pojedyncza łza, którą myślałam, że powstrzymałam, spadła. Ach. Nie rozumiejąc, co powiedziałam, moja siostra zapytała zdezorientowanym głosem z drugiej strony telefonu. Hej, niebo. O czym ty mówisz? To nie ma żadnego sensu. To dlatego, że poszedł do nieba. Kiedy ty byłaś na wycieczce na Hawajach. Ach. Nie rozumiem, o co ci chodzi. Zrozumiesz, jeśli przyjdziesz. Pogrzeb się skończył i jesteśmy teraz w krematorium. Co? Krematorium. Po tym, jak podałam mojej zdezorientowanej siostrze lokalizację krematorium, połączenie nagle się zakończyło. Alex. Alex. Moja siostra, która właśnie wysiadła z taksówki, przybiegła z bladą twarzą. Rozejrzała się, wołając jego imię, ale Alexa nigdzie nie było. Gdzie on jest? Nie ma go tutaj. Jak to możliwe? Jak to? Wskazałem powoli w kierunku krematorium. W dzisiejszych czasach krematoria nie emitują dymu tak jak kiedyś. Ale ta osoba rzeczywiście jest teraz kremowana. Jeśli chodzi o Alexa, w dniu, w którym go ze mną zostawiłaś, jego gorączka nagle wzrosła do 107,6 stopni Fahrenheita. 107,6 stopni Fahrenheita. Lek obniżający gorączkę, który dostaliśmy od pediatry, nie zadziałał, a jego stan gwałtownie się pogorszył. W panice zadzwoniłam po karetkę. Co się stało z Aleksem?
Nie chcę odpowiadać na to pytanie. Jesteśmy w trakcie pogrzebu. Rozłożyłam ręce, wskazując na krematorium. Hej, o co ci chodzi? Co się stało z Aleksem? Dlaczego w ogóle tu jesteś? Jakaś osoba krzyknęła zamiast mojej zaniemówionej siostry. To był mój mąż. Niewiarygodne, że miał czelność pojawić się z moją siostrą. Jak możesz mówić, że to nie jest teraz istotne? A co z Aleksem? Oczywiście, że to istotne. Odparłam, nie dając się przebić głosowi mojego męża. Jak śmiecie wyjeżdżać na oszukańczą wycieczkę, zostawiając za sobą rodzinę, i to z Aleksem w gorączce? I ignorujesz moje błagania o pomoc, by wyruszyć w podróż? Czyście postradali zmysły, o czym ty mówisz? Ja już wszystko wiem. Kiedy zapytałam w twoim biurze, powiedzieli mi, że jesteś na urlopie. A kiedy sprawdziłem komputer, znalazłem rezerwację na podróż na Hawaje, pobyt w tym samym hotelu z moją siostrą w tym samym samolocie. Myślisz, że możesz uciec, nazywając to zbiegiem okoliczności, to znaczy, że musiałem mieć intensywny wyraz twarzy. Przytłoczony moim zapałem, mój mąż stracił słowa. Powiedz mi, Nancy, czy Alex odszedł? Naprawdę masz czelność pytać o to teraz? Jak myślisz, dlaczego tu jesteśmy? Dlaczego myślisz, że jesteśmy ubrani w poranne ubrania w krematorium? Nie rozumiesz? Nie. To niemożliwe. Nie. Krzyk mojej siostry zdominował scenę. Spojrzałam na płaczącą siostrę zimnym wzrokiem. Nie masz prawa płakać. Jesteś najniższa z najniższych, porzucając syna, by udać się na romans z mężem siostry. Byłam samotna, zupełnie sama. Więc po prostu tylko co, kiedy po męża siostry. Jak to, to nie moja wina. To nie moja wina. Winny jest mój były mąż. Że nie zabrał mojego syna i nie tylko on. To również dlatego, że nasi rodzice i ty, Nancy, nie pomogliście mi zająć się moim synem. Co niewiarygodne, moja siostra była teraz oburzona. Nie zrobiłam nic złego. To nie tak, że chciałam mieć dziecko albo zostać samotną matką z wyboru. Chciałam, żeby mój były mąż zabrał naszego syna, gdybyśmy się rozwiedli, ale on odmówił. Więc starałam się jak mogłam sama, a mimo to straciłam go w taki sposób. Alex. Alex. Ach. Harper. Mój mąż był tym, który objął moją rozpadającą się siostrę. Więc nawet nie próbuję już ukrywać swojego romansu. Nie mów takich samolubnych rzeczy. Nasi rodzice i ja zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, by pomóc. Zostawić dziecko z gorączką, żeby wdać się w romans. Nie ma na to usprawiedliwienia.
Nawet nie zdając sobie sprawy z tego, jaka jesteś podła, jesteś najgorsza. Hej, Nancy, czy to nie jest zbyt surowe dla twojej własnej siostry? Harper jest w szoku po stracie Alexa. Zamknij się, wspólniczko. Nie waż się zachowywać tak wyniośle. Żebyś wiedziała, rozwodzę się z tobą. Lepiej bądź gotowa za wszystko zapłacić. Co? To zupełnie inna sprawa. Jest całkowicie powiązana. Mój mąż i ja krzyczeliśmy na siebie, stojąc nad płaczącą siostrą. To musi być to, co nazywają prawdziwym bałaganem. Wtedy podeszli do nas rodzice. Moja siostra, ze łzami spływającymi po twarzy, obwiniała naszych rodziców. Tato, mamo. Alex, dlaczego nie opiekowaliście się lepiej Alex? Dlaczego Alex musiał? Wtedy rozległo się ostre uderzenie. Nie bądź śmieszna. To mój ojciec uderzył moją siostrę w policzek. Porzucenie dziecka, a potem obwinianie za to innych. Ale i pomyśleć, że pojechałaś na wycieczkę z mężem swojej siostry. Ty bezwstydnico. Wstyd mi, że tak cię wychowałem. Na słowa ojca krzyki mojej siostry stały się jeszcze głośniejsze. Ja też miałam ochotę uderzyć męża. Właśnie wtedy, gdy na niego spojrzałam, usłyszałam to. Mamo. Głos małego chłopca. Moja siostra odwróciła się gwałtownie. To był Alex. Alex był trzymany przez mężczyznę. Alex. Alex. Moja siostra wstała i podbiegła do nich, ale mężczyzna szybko odsunął Alex poza jej zasięg. Hej! Co ty robisz, Scott? Scott, mężczyzna trzymający Alex. To był były mąż mojej siostry. Ta sama osoba, z którą rozwiodła się z powodu różnic nie do pogodzenia. To moja linia. Co robisz, porzucając Alex w ten sposób, to nie twoja sprawa. Alex jest moim synem. On też jest moim synem. Odmówiłaś przyznania mi opieki nad nim, więc zgodziłam się ze społecznym poglądem, że lepiej, żeby miała ją matka. Ale nigdy nie pozwoliłeś mi się z nim zobaczyć, pomimo moich wielokrotnych próśb, i tak jak się obawiałam, to się stało. Nie zasługujesz na to, by być matką Alexa. Zamknij się. Musisz tylko płacić alimenty i siedzieć cicho. Zapłaciłabym wszystko dla dobra Alexa. Ale ty zaniedbałaś go i poszłaś na swoją wesołą wycieczkę romansową, nie dbając o to, jak krytyczny był jego stan. Tego dnia, gdy stan Alexa nagle się pogorszył, w panice zadzwoniłam po karetkę. Kiedy był leczony w szpitalu, zadzwoniłam do moich rodziców i Scotta, ojca Alexa. Scott był zszokowany, gdy powiedziałam mu o romansie mojej siostry z moim mężem.
Po wypisaniu ze szpitala Alex wracał do zdrowia w domu rodzinnym Scotta. Chwileczkę, więc Alex jest bezpieczny. To kto ma pogrzeb? Mój zdezorientowany mąż wpatrywał się w krematorium, a ja mu powiedziałam. To nasze babcie. Nasza babcia, prababcia Lily i Alexa, była bardzo stara, przykuta do łóżka i pod opieką domu opieki. Zmarła niedawno z powodu podeszłego wieku. Nawet przykuta do łóżka była całkiem przytomna i uwielbiała swoje prawnuki, Lily i Alexa. Za każdym razem, gdy odwiedzaliśmy dom opieki, jej pomarszczona twarz rozjaśniała się jeszcze bardziej. Wszyscy byliśmy tak pogrążeni w smutku z powodu jej nagłego odejścia, że moi rodzice, Lily i ja nie mogliśmy przestać płakać. Alex nie uczestniczył w pogrzebie, ponieważ dochodził do siebie po chorobie. Ale poinformowałam Scotta, że jesteśmy w krematorium, więc przyprowadził Alexa, myśląc, że jest wystarczająco zdrowy, by przyjść. Oszukałeś nas. Nikt nie powiedział, że Alex umarł. Siostra spojrzała na mnie oskarżycielsko, ale jeśli ktoś zasługiwał na winę, to właśnie ona. Mnie też nie powiedziano o śmierci babci. Moja siostra odszczeknęła. Dzwoniłam do ciebie wiele razy, żeby poinformować cię o śmierci babci, ale ciągle się rozłączałaś. Ponieważ nie mogliśmy się dodzwonić do żadnego z was. A biorąc pod uwagę, jak miła była dla ciebie babcia, to niepojęte, że się spóźniłeś. Nie zadzieraj ze mną. Wszyscy robią ze mnie głupka. Chodź, Alex, wychodzimy. Wolisz być z mamusią niż z tym facetem, prawda? Scott, oddaj mi Alex. Wystarczy już. To mój ojciec surowo skarcił moją siostrę, gdy stanęła twarzą w twarz ze Scottem. Nadal myślisz, że możesz zatrzymać Alexa po tym wszystkim? To, co zrobiłaś, mogło być przestępstwem, porzuceniem przez osobę odpowiedzialną. Zawiodłaś jako matka. Nigdy więcej nie myśl, że możesz być u boku Alexa. Alex będzie wychowywany przez Scotta. Tato, nie. Zdecydowaliśmy się w pełni wesprzeć Scotta radą prawną. Nie jesteś już naszą córką. Nasze więzi zostały zerwane. Mamo, twarz mojej siostry zbladła na wieść o rozstaniu z rodzicami. Stanęłam przed nią stanowczo. Mój mąż i ja i tak się rozwodzimy, więc dlaczego wy dwie się nie dogadacie? Przecież nie zależy ci na tym, żeby nie widywać dzieci. Biorąc pod uwagę, że cały czas wyjeżdżasz na zagraniczne wycieczki, porzucając je. Słysząc to, mój mąż zaczął krzyczeć. Czekaj, Nancy. To była tylko chwila szaleństwa. Harper, to był tylko romans. Dla mnie najważniejsze jesteście ty i Lily. Wtedy moja siostra zaczęła krzyczeć.
Jak to tylko przelotny, czy nie powiedziałeś, że nie kochasz już Nancy i że jestem jedyną osobą, którą kochasz? Zamknij się. Kocham moją córkę. Nie zadzieraj ze mną. I tak. Kłótnia między moim mężem i siostrą wybuchła po raz kolejny. Zostawiając za sobą kłócącą się siostrę i męża, opuściliśmy scenę z prochami naszej babci. Później, pomimo zamieszania, sprawy w końcu się uspokoiły, kiedy wynajęłam prawnika do mediacji. Alex zamieszkał z ojcem. Myślałam, że będzie mu smutno z dala od matki, ale wydawał się raczej zadowolony. Wygląda na to, że moja siostra w ogóle nie funkcjonowała jako matka. Mój mąż i ja również mieliśmy swoje spory, a raczej mój mąż był uparty. Ale został zbesztany przez oboje naszych rodziców i czuł się przygnębiony, gdy decydujący cios zadał komentarz naszej córki. Nie potrzebuję tatusia. Nawet w wieku 6 lat dziewczynki potrafią być bardzo dojrzałe. Musiała zrozumieć nikczemne działania ojca na swój własny sposób. Nie mogłam powstrzymać się od śmiechu, gdy spojrzała na mojego męża z pogardą. Żadna kara nie mogłaby być bardziej dotkliwa dla mojego męża, który dbał o swoją córkę, a raczej byłego męża. Ona ma prawo się z nim widywać, ale to od niej zależy, czy tego chce, czy nie. W ten sposób dramatyczna saga dobiegła końca. Lily i ja wróciliśmy do naszego rodzinnego domu i żyjemy spokojnie. Moi rodzice są zachwyceni, że mieszkają z Lily. Ponieważ w przyszłym roku Lily rozpocznie naukę w szkole podstawowej, wszyscy jesteśmy podekscytowani jej przygotowaniami do szkoły. Planuję rozpocząć pracę, gdy zacznie szkołę. Alex czasami odwiedza Scotta. Jego twarz jest teraz nie do poznania, jasna i pełna uśmiechów. Nawiasem mówiąc, za naszym szczęśliwym życiem wydaje się, że moja siostra i były mąż szybko zakończyli swój związek. Dla mojego byłego męża był to tak naprawdę tylko romans. Być może zszokowany tym, że jego córka go nie lubi, szybko porzucił moją siostrę. Jednak jego nikczemny romans z siostrą żony stał się znany w pracy. Uznano, że ma problemy z charakterem i wysłano go do biura regionalnego. To jeszcze bardziej utrudni mu widywanie się z córką. Dobrze mu tak. Jeśli chodzi o moją siostrę, wygląda na to, że przez jakiś czas prowadziła życie jak pusta skorupa, z desperacji po tym, jak wszyscy ją porzucili. W końcu zaginęła. Zgłosiliśmy zaginięcie, ale mam przeczucie, że nigdy jej nie znajdziemy. Uderzyło mnie takie przeczucie.